Dzień dobry Państwu, witam Państwa w Niałku, miejscowości, gdzie zanotowano najstarszą parafię w okolicy Wolsztyna. To był rok 1155, a więc data bardzo łatwa do zapamiętania, bo dwie jedynki, dwie piątki. No, to była najstarsza parafia. Kiedy ona powstała, nie wiemy. W związku z tą uroczystością jesteśmy tutaj w Niałku. To było gniazdo rodu Jeleni i Niałków. Jelenie to herb, Niałek to miejscowość. Nie było wówczas nazwisk, tylko albo określano się według herbu, gdy chodzi o rycerstwo, albo o miejscowość, skąd pochodzili. Tu nastąpiło zbicie i herb Jeleni, i miejscowość Niałek. Ta wieś, która była gniazdem Jeleni, potem powstała druga wieś, ale znacznie później Niałek Mały. Ród Jeleni to było rycerstwo we średniowiecznej Polsce, które w historii Polski nie odegrało większej roli, ale tutaj to był okres, gdy byli oni takim rodem wpływającym na ten region. Odeszli później stąd, była taka gałąź do Widzimia, a z Widzimia ci odeszli później na Śląsk. Tam ta gałąź osiągnęła na Śląsku wysokie godności. Byli wojewodami, kasztelanami w Głogowie, we Wrocławiu, w Legnicy. I trzecia gałąź to Kębłowo. Tam ta była najmożniejsza. Taki Piotr z Kębłowa, z rodu Niałków, Jeleni, miał olbrzymie dobra tutaj i za Babim Mostem jeszcze. Także jego dobra leżały tutaj w Polsce i leżały we władaniu książąt śląskich.
To u niego przed 1320 rokiem w Kębłowie przybył tajny wysłannik Łokietka, by przeciągnąć to rycerstwo z okolicy na swoją stronę. Peregryn z Wolsztyna, właściciel Wolsztyna, był również tam. Oczywiście i Piotr się opowiedział za Łokietkiem. I tutaj, gdy Łokietek się koronował w 1320 roku na króla Polski, to ród Jeleni Niałków był po jego stronie. Ale coś później zaszło, prawdopodobnie to, że oni mieli powiązania z książętami śląskimi, zadecydowało, że przesiedlono ich na wschód, na Kielecczyznę. Rozpłynęli się tam i w XV wieku wymarła ta linia. Ale wcześniej się domyślano, na skutek niedobrej notatki świętokrzyskiej, że za zdradę zostali usunięci. Ostatnie badania historyczne przeprowadzone przez profesora Benyskiewicza nie potwierdzają tego. Nie byli nigdy zdrajcami, nigdy nie dążyli do oderwania tej części Polski. Wcześniej jeszcze, w 1241 roku, gdy była bardzo krwawa bitwa pod Legnicą, w wojnie z Tatarami, zginął wówczas książę Henryk Pobożny, to tam brali udział rycerze tu środkowego Nadodrza, tu nad Odrą zgromadzeni. Wiele nazwisk później zginęło w notatkach historycznych, a więc wielu zginęło w tej krwawej bitwie. No i wśród nich byli oczywiście Jelenie Niałkowie. Z tego rodu pochodził Sędzimir, kantor gnieźnieński, który ofiarował część swojego majątku, dużą, znaczną, klasztorowi cystersów w Obrze. To była postać historyczna. Później się Niałkowie, Jelenie rozpłynęli. Pomnik, który ma symbolizować miejsce, gdzie była świątynia parafii Niałek. Ja wspomniałem Państwu o tej najwcześniejszej dacie, 1155 roku. Kiedy jednak parafia powstała, nie wiemy. Musiała być już wcześniej. I wtedy to była bula papieża Hadriana, która mówiła, że należy parafia Niałek do biskupa wrocławskiego. Kiedy przeszła pod panowanie diecezji poznańskiej, nie wiemy, ale już później to biskupi poznańscy i arcybiskupi gnieźnieńscy, oni decydowali o tej parafii. I mamy wtedy w roku 1380 biskup poznański Mikołaj z Kórnika powiadamia, że erygował kościół parafialny w Siedlcu i przyłączył do niego Kiełpiny, Nieboże, Żodyń, Kardeł. A więc te wsie przedtem należały do tej parafii tu w Niałku. W 1408 roku biskup poznański Wojciech Jastrzębiec powiadamia plebana w Siedlcu, że erygował kościół parafialny w Kopanicy i przyłączył do niego wsie należące dotąd do parafii w Niałku Wielkim. To były takie wsie jak oczywiście Kopanica, Kargowa, Chwalin. Kargowa to jeszcze nie była miastem, to była tylko wieś. Miasto powstało dopiero w drugiej połowie XVII wieku. Także Wołchabno Jaromierz i uzasadnia, że oddzielono od Niałka niebezpiecznymi lasami. A więc nie było wtedy żadnej komunikacji ani kolejowej, samochodowej. Były tylko piaszczyste trakty. W czasie suszy kurz, w czasie roztopów deszczy błotniste. No więc dochodzić z takiej Kopanicy, czy jeszcze z Kargowej tu do kościoła w Niałku, no to było ogromnie trudno. A więc powstały dwie nowe parafie. Mamy tutaj kobiety, właścicielki, które odegrały pewną rolę w tej lokalnej historii. I tak na przykład w 1513 roku Anna Niałecka, żona Piotra Pożarskiego, pozwana do sądu została, do sądu w Kościanie, za to, że zburzyła kopce graniczne wzdłuż Dojcy. Nie, pewnie miała ochotę na sąsiedni teren, no i granice zaznaczano zawsze albo wielkimi słupami, albo kamieniami, albo sypano kopce. No więc tutaj było jej najłatwiej zburzyć.
Ale mamy jeszcze i inną panią, Małgorzatę Niałecka, wdowa po Mikołaju. W 1474 roku na wyprawę wojenną wysyła pierwszego zastępcę. No, mąż był jako przynależny do stanu już szlacheckiego, do służby wojskowej, a to była wojna 13-letnia z zakonem krzyżackim. Wtedy miasto Wolsztyn wysłało kilku żołnierzy, ona jako wdowa tylko jednego. Ale mamy i inną. W 1430 roku Adam, sługa Henryka z Niałka, a więc właściciela Niałka, toczył proces z Małgorzatą, córką sołtysa z Goli koło Rakoniewic, o unieważnienie ich małżeństwa, gdyż do poślubienia jej został zmuszony przez uwięzienie. No, sołtys zamknął go i powiada, wypuszczę cię dopiero, jak się ożenisz z moją córką. Jak się potem to potoczyło dalej, nie wiemy, czy małżeństwo zostało, dzisiaj by pewnie zostało unieważnione. I mamy jeszcze inny. W 1560 roku pani Urszula Powodowska, do której należał i tutaj ten Niałek, prosi o przeniesienie wsi Powodowa z parafii Niałek do parafii Siedlec. No i czasowo tą jej prośbę biskup spełnił aż do wyjaśnienia sytuacji. Miał jakiś tam ansę do ówczesnego proboszcza. Mówiliśmy o Powodowie. Powodowo czasem stało się jakby majątkiem wiodącym, a Niałek stał się tu folwarkiem. Był przedtem własnością cystersów, potem urzędników pruskich, wyższych oficerów pruskich armii, potem dostał się do rodziny Lefeldów. To była trochę żydowska rodzina. No i w ich ręku pozostało Powodowo i Niałek aż do 45 roku, do lata. Po wojnie zaraz jeszcze tutaj jako folwark działał i co ciekawe, w majątkach niemieckich często używano jako siły pociągowej wołów. I tu było kilkanaście wołów, no, które ciągnęły pług, ale które też myto w jeziorze O czym starsi mieszkańcy opowiadali mi kiedyś. No potem nastąpiła tu spółdzielnia produkcyjna, rozpadła się, nastąpiła parcelacja ziemi. I tak, proszę Państwa, kończymy nasz pobyt w Niałku, w którym jesteśmy w związku z odsłonięciem pomnika w miejscu, gdzie stała prawdopodobnie świątynia, czyli kościół parafialny w Niałku. Do widzenia, żegnam się z Państwem.